Nie będę podawał tłumaczenia polskich czytań i lekcji, ponieważ wszyscy mają tłumaczenia w swoich mszalikach. Natomiast chciałbym przytoczyć dwa fragmenty. Pierwszy fragment będzie dopełnieniem dzisiejszej konferencji porannej, która się odbyła. Będzie to fragment z moim zdaniem bardzo dobrej książki, bardzo treściwej, ojca Stefano Marii Manellego, Jezus Eucharystyczna Miłość. W Szczecinie mówiłem już o tej książce, jest także do nabycia, jest nowe wznowienie. I później oddamy głos świętemu Ludwikowi, który wprowadzi nas w katechezę drugą, w katechezę, którą będziemy mieli okazję wysłuchać wieczorem. Ojciec Stefano Manelli, Jezus Eucharystyczna Miłość, obok tabernakulum. Święty Piotr Julian Eymard twierdził, że po wniebowstąpieniu Jezusa Najświętsza Dziewica już tu na ziemi żyła Jezusem w Najświętszym Sakramencie. Żyła Nim samym i dlatego lubił ją nazywać naszą Panią od Najświętszego Sakramentu. A święty ojciec Pio mawiał czasami do swoich duchowych dzieci: czy nie widzicie Matki Bożej zawsze przy tabernakulum? Jak mogłoby nie być tam tej, która na Kalwarii stała pod krzyżem Jezusa? Dlatego święty Alfons Liguori każde nawiedzenie Jezusa Eucharystycznego łączył z nawiedzeniem Matki Bożej. Święty Jan Bosko mówił: proszę was, polecajcie wszystkim najpierw adorację Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie, a następnie oddanie czci Matce Najświętszej. Także święty Maksymilian Maria Kolbe polecał, aby udając się do Jezusa Eucharystycznego, nigdy nie zapominać o obecności Maryi, wzywać ją i łączyć się z nią, wymawiając choćby w myśli jej słodkie imię. W legendzie o świętym Jacku Dominikaninie czytamy, że chcąc uniknąć profanacji Najświętszego Sakramentu z powodu najazdu Tatarów, pobiegł, aby wziąć z tabernakulum puszkę z komunikantami i umieścić ją w bezpiecznym miejscu. Kiedy już wychodził, przyciskając do piersi Jezusa Eucharystycznego, usłyszał głos płynący od figury Matki Bożej stojącej obok ołtarza. Jak to? Zabierasz Jezusa, a zostawiasz mnie tutaj samą?
Święty zrozumiał wyrzut, lecz nie wiedział, w jaki sposób wynieść z kościoła ciężką figurę Matki Bożej. Niepewny zbliżył się do niej, starając się objąć ją wolną ręką. Okazało się, że nie musiał wkładać w to wiele wysiłku, bo figura stała się lekka jak puch. Znaczenie tego cudu jest wymowne. Wzięcie Maryi razem z Jezusem nie wiąże się z wielkim trudem, ani nie kosztuje wiele, gdyż są oni razem złączeni w cudowny sposób. Piękną odpowiedź dała święta Bernadetta Soubirous komuś, kto próbował zaskoczyć ją kłopotliwym pytaniem. Czy wolisz przyjąć Komunię Świętą, czy też oglądać Matkę Bożą w grocie? Mała święta po chwili zastanowienia odpowiedziała: co za dziwne pytanie. Tych dwóch istot nie można rozdzielać. Jezus i Maryja są zawsze razem. I wprowadzenie świętego Ludwika Marii do dzisiejszej drugiej katechezy. Jest bardzo trudne, biorąc pod uwagę naszą słabość i kruchość, aby zachowywać łaski i skarby, które otrzymaliśmy od Boga. Dlatego, że nosimy ten skarb, który jest wart więcej niż niebo i ziemia w kruchych naczyniach, to jest w śmiertelnym ciele, słabej i chwiejnej duszy, której niewiele potrzeba, aby ją strwożyć i zakłócić. Przechowujemy zaś ten skarb w naczyniach glinianych, jak przypomina święty Paweł w drugim liście do Koryntian. Złe duchy, które są jak sprytni złodzieje, gotowe są, aby nas zaskoczyć i nam odebrać wszystko, co posiadamy. One wyczekują dzień i noc na odpowiedni moment. Wędrują nieustannie, starając się nas pożreć i wyrwać nam w jednej krótkiej chwili grzechu wszystkie łaski i zasługi, jakie zdobyliśmy przez wiele lat. Ich złość, ich doświadczenie, ich spryt i ich liczba powinna uczynić nas nieskończenie zatrwożonymi obawą przed takim nieszczęściem. Zwłaszcza, że ludzie bogatsi w łaskę i cnoty, bardziej doświadczeni i zaawansowani w świętości niż my sami jesteśmy, byli napadnięci wtedy, kiedy się nie strzegli i zostali obrabowani i pozbawieni wszystkiego.
Ile było cedrów Libanu, ile gwiazd na firmamencie, których obserwowaliśmy upadek, a które straciły w krótkim czasie swoją wzniosłość i jasność. Co doprowadziło do tej nieoczekiwanej zmiany? Nie brak łaski, w to nikt nie wątpi. To był brak pokory. Oni uważali się za silniejszych i bardziej samowystarczalnych niż byli w rzeczywistości. Myśleli, że będą w stanie sami pilnować swoich skarbów. Wierzyli, że ich dom jest na tyle bezpieczny, a ściany ich skarbca wystarczająco silne, by uchronić swój cenny skarb łaski. I to jest powodem, że byli nieświadomi, chociaż wydawało im się, że opierali się wyłącznie na łasce Boga, a wszechmocny Pan po prostu zostawił ich samym sobie i pozwolił, aby zostali haniebnie ograbieni. Niestety, gdyby tylko wiedzieli o tak wspaniałej pobożności, którą będę później wyjaśniał, mogliby powierzyć swój skarb Maryi, potężnej i wiernej dziewicy. Byłaby go dla nich przechowywała, tak jakby był w jej sam własnym posiadaniu, a nawet uznałby to za zaufanie i obowiązek sprawiedliwości. Wytrwanie w świętości jest trudne z powodu zbyt niszczącego wpływu świata. Świat jest obecnie tak zepsuty, że wydaje się niemal nieuniknione, że pobożne serce może zostać zbrukane, jeśli nie przez jego błoto, to co najmniej przez jego kurz. To jest coś w rodzaju cudu, aby ktokolwiek trwając mocno pośrodku tego szalejącego potoku nie został porwany, aby przetrwał to burzliwe morze i nie utonął lub nie został okradziony przez piratów. Oddychał tym nieznośnym powietrzem i nie był przez nie skażony. To jest Maryja, dziewica wyjątkowo wierna, nad którą wąż nigdy nie miał żadnej mocy, która sprawia ten cud dla tych, którzy naprawdę ją kochają.